Witam was ludzie, z tej strony Survi, a my zaczynamy kolejny epizod naszych przygód w Contraband Police. Tym razem bierzemy się za tryb inspekcji, czyli tak zwany tryb swobodny, bez szkoleń. Zacznijmy sobie grę. Zobaczmy, co twórcy wprowadzili tutaj jako w trybie swobodnym i czym to nam wydłuży zabawę. Bardzo czy tak nie bardzo. Pewno dodali nowe samochody, z tego co orientuję się. Ulepszenia yy, kwater, znaczy całości naszego posterunku. Pewnie coś jeszcze. Szkolenie ukończone. Wykonuj poprawnie swoje obowiązki, aby awansować. Wyższa ranga oznacza lepsze zarobki oraz dostęp do nowych ulepszeń posterunku. Przejście graniczne jest czynne w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej. Obsłuż jak najwięcej samochodów, e, samochodów aut, aby zmaksymalizować swoje zarobki. W dowolnym momencie możesz podejmować dzienne misje wyjazdowe. Są one przeznaczone, oznaczone znacznikami na mapie. Odpieraj ataki na posterunek. Wraz z biegiem gry będą stawać się coraz silniejsze. Od tej pory, od teraz na tablicy można znaleźć zdjęcia groźnych przestępców, którzy będą mi chcieli przekroczyć granicę, rozpoznaj ich twarz i aresztuj za wszelką cenę. E, wy, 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 wy. Ty! Napierdolił z, z metalu. Hej! Co to jest za posterunek? Sklejka, nie posterunek. What the fuck? <laughs> Jezuś. Sklejka jakąś mi dali, a nie posterunek polic ten Straży Granicznej za przeproszeniem. Może trochę sprzętu dali na start. Yy... I przy okazji taka ciekawostka dla was. Jak ktoś chce szybko zarobić, są akta wszędzie. I bo tam testowałem na chwilę, tak dwie minuty dosłownie. Akta i skrzynki z pieniędzmi są, więc jak ktoś chce sobie szybko zarobić na sam początek, może polatać tam gdzieś stare odcinki, mam tylko z przeznaczonymi tymi lokacjami. Jeśli chodzi o te skrzynki. Aha, wymaga zabrania się wjazdu i i Azamą. Dobra. Czyli coś nowego. Widzę, że te stare są. Dokumenty, listy przewozowe, kontrola, fałszowe dowody i przemytnicy. Dobra.
Dobry. O handel też można. Po ile masz co? Za drogo. Daj, dawaj dokumenty. I teraz mój trik. Lecę od góry do dołu. Cewari, Cewa, Cewarin, Cewarin, Saliew, Saliew. Literówka. To już nie muszę. Listopad. Grudzień zgadza się. Morcia się zgadza. List przewozowy zaraz sobie strzelimy. W sumie spokojnie, panie, jak nic nie przewozisz nielegalnego, to jeszcze dostaniesz kopa w dupę. No, odchodne. <laughs> Dobra, sześć dwa. Zgadza się. Chodź tu, kolego nasz Maksimowie, i oddaj panu towar. Dobra, list przewozowy się zgadza. Typ pojazdu, a za... Co za hef jest? Się nie zgadza. Już widzę wybrakowaną karoserię. Waga na styk. Rejestracja się nie zgadza. Waga, dokumenty się zgadzają. Na pewno tak. Brakowana karoseria, bo z tyłu nie ma. Światła są całe. Oponki widzę, że całe. Brak lusterek. Brak przedniej szyby. Mhm. I chyba wszystko. Dobra. Dziękuję, do widzenia. Zapraszam ponownie. <laughs> Za grof. Precyzyjna w stu procentach, czy coś rypłem? Tak ciekawości jestem. Aha, aha, aha. Numer paszportu i wybitą szybę nie zauważyłem. Dobra. Waska, Waska, o Jezu, jakie nazwisko. Swecz, Swecz. Yy, dalej, numer. Data ważności, H J K Z T I. Przy okazji tak na szybko przebiegnę. Krowa żywa czy sztuczna? Co za człowiek, no. Panie, wypad. I rączki do góry, bo cię zasztyletuję. Dziękuję.
I teraz sobie mogę kosić. Posprawdzać na pewno, bo coś tu powinno być. Bingo. Fałszywe pieniądze. Dobra, to już wiem, czego mam szukać. Aha. Jezu, tym siekierą to ja do tygodnia się dobiję może. Nie no, ja jak najszybciej będę chciał kupić najlepszy sprzęt, mi się wydaje. Bo z tym to ja nie wytrzymię. O, masz. Zaraz mi... No właśnie, wykrakałem. Nie no, pod koniec tego dnia to ja od razu zainwestuję w multum hajsu i kupię nowy sprzęt. Ten najlepszy, jaki jest dostępny. Bo to, to, to nie jest w ogóle praca z takim, za przeproszeniem, urządzeniami. Zło mi tyle. Nie ma nic, nie ma nic w schowku. Oczywiście. Musiał mieć coś w schowku. Tam nic nie widziałem. Tu ni-, o! Nie. Tu nie ma nic. Jedyne, co bym potrzebował, czy mi się zrespiła siekierka? No właśnie. I tu mi się rodzi pierwszy problem. Brak siekierki. I przy okazji wam pokażę jedną jeszcze rzecz. Mianowicie, bo wcześniej tego nie było, a na pewno was wkurzały jedna rzecz. Mianowicie mamy coś takiego jak szybką podróż. I jeszcze jedna rzecz, ale to za chwilę wam pokażę, bo ja wolę się przejechać, niż się trędolić z szybką podróżą. Bo na szybkiej podróży niestety więcej czasu mi zżera niż jak się przejadę i, i wrócę. Takie dziwne wrażenie. Po prostu o godzinę dłużej w grze. Czas podróży szybkiej się marnuje. I przy okazji widzę pierwszą misję dzienną zrzutu. To przy okazji jak będę wracał. Okej, znowu wracam po krótkiej przerwie.
Ja chcę jechać tak, do Vlada chyba, tak się nazywał? Od Vlada sobie pojedziemy od razu na tą misję zrzutu i potem ekspresowo wracam. Potem ekspresowo wracam. I co, czego nie było w poprzedniej części, znaczy poprzednim tym razem, tego, że mogę sprzedać mu cały złom. I po prostu sobie zakupić od razu najlepszy sprzęt i to, czego nie, czego nie potrzebuję, mogę sprzedać. Czy na przykład będę zbierał sobie amunicję z poległych przeciwników, to mogę to sprzedać w diabły i mieć jeszcze na tym zarobek. I tego niestety w podstawowej grze nie było, ale dobrze to wprowadzili, bo wiadomo, amunicję do strzelby, ja strzelby nie kupowałem i miałem tego w ogrom. Jakbym tylko to miał, to miałem takie pieniądze, że to mała głowa. I od razu zróbmy sobie jeszcze misję tą nową, bo to jest jakiś zrzut. Dobry. Dotrzyj na miejsce zrzutu i zabezpiecz kontrabandę. Dobra, gdzie mam jechać? Łocie panie, jak daleko. I minutę mam, żeby się wyrobić. Dobra, my sobie tu rypniemy. Potem wracamy na szybkości do naszego posterunku i tam opykniemy jeszcze kilka samochodów. Teoretycznie powinienem robić to do końca, trzymać. Ale niestety chcę trochę zarobić już kasy na wstęp, żeby już mieć na upgrade, bo te upgrade niestety nie są za tanie. Powiem szczerze. Ale wygląd fajny jest pod sam koniec, bo tam gdzieś w playtestach brałem udział i nie chciałem nagrywać, żeby nie coś nie odwaliło się. Potem był, troszkę błędy miałem. Takie pomniejsze przed przyjazdem bandytów mam cztery sekundy. Weź to jeszcze kuźdę, tylko znajdź. Dobra. No to będzie strzelaninka. Ty, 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 ty. Chyba że się wyrobię, zanim oni się w ogóle mijaną, że ja tu jestem. Nie, nie kapnęli, kapnęli się. Że ja tu kręcę się, ale ich nie widzę. Kiubaniec mają cela z kilometra. Dobra, jeden leży. Dawaj, co tam miałeś? Nóż kuchenny, sprzeda się za parę groszy.
Dobra. Tylko gdzie jest czwarta? Znaczy piąta. Skrzyneczka z narkotykami. Nie wiem, ale za to sobie chętnie przygarnę trochę sprzętu i rzeczy na handel. The fuck? Jezu, ile tu przyłażło. Co tu miałeś? Amunicję do maszynówki. Kurde, jestem ślepy, czy gdzieś to tutaj leży, a ja nie widzę? Dobra, jestem ślepy, bo nie, tam leży, a nie widziałem tego. Dobra. trzysta pięćdziesiąt. Trochę sprzętu na sprzedaż. A my teraz pokażę wam, jak wygląda szybka podróż. siedemnasta jeden. No to będziemy mieli dwie godziny tylko, żeby pyknąć wszystko. Znając moje szczęście, pewnie zrobię to w pięć minut. W miarę możliwości to się dało załatwione. Dobra, w środku sprawdziłem, silnik też sprawdzony. Dobra, raczej wszystko. Czyść. sto procent czy nie będzie sto procent? Stóweczka jest. Dobra, niech kolejna wieża. Szybko wywalę tylko to, co mam tam do magazynku, co mi zalega. Dokładnie. Już mogę mu regulacje wjazdowe dowalić. Dobra, mordka się mi tu zgadza. Ismail Kumar. Ismail Kumar. Ismail Kumal. Dobra. Październik, wrzesień. Numery się zgadzają. List przewozowy muszę jeszcze walnąć. Panie, będzie szybciej jak to wyjmę, niż mamy się tutaj kłócić, ile czego jest. Dobra, ciach, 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 ciach. Jeszcze na szybkości. Myślałem, że odjechał. Tak dziwnie mi samochód, dźwięki mi podjechały, ale nie. Dobra. Weź mu to oddaj.
Sprawdzę po kołach po prostu i po przodzie, bo tam czasami jest to. Dobra, dwa łatwopalne są. Trzy leki są, sześć nawozu jest i dwie kuchenki jest. List przewozowy się zgadza, typ pojazdu się zgadza, rejestracja K L P osiemdziesiąt jeden R O się zgadza. Waga pojazdu się zgadza, pieczątki się zgadza, dokumenty się zgadzają, no tylko na regulację mogę go rypnąć. Więc do widzenia. Mhm. Dobra, jedzie chłop, a ja otwieram drugą bramkę i wpuszczamy kolejnego. I sobie wpyknijmy go jeszcze, bo to będzie chyba ostatni. Ja? A jestem ciekaw, czy go dobrze pierdyknąłem. Jak to? Zapka to była. Dobra, pal sześć. Yy, świnki widzę ma i to prawdziwe, nie sztuczne. I kołskę. Dobra. Mhm. Dawaj. Okej, to na styk się zmieścił. List przewozowy się już nie zgadza. Fikri, fikri, podchat, botchat, fikri, podchat. Data ważności trzydziesty pierwszy mamy kwiecień, więc marzec? Dobra. O pięć, sześć. Dobra, to też się zgadza. Numer Mordka się chyba zgadza. Typ pojazdu Ichri się zgadza. Na pewno Ichri to mogę wziąć na regulację. Mm, numer rejestracyjny się nie zgadza. Waga się zgadza. Pieczątki się zgadza. Dokumenty się zgadzają. Więc mogę cię wygnać za przeproszeniem za jedną pierdołę. O kurde. Ty, a on co miał być? Dobra, nie. Więc zobaczmy sobie od razu, jak wyglądają upgrade'y. Tylko niech on odjedzie mi ta kasę. Bye bye. Aha, dobra, pal sześć, zapomniałem o tym. I upgrade'y wyglądają w ten sposób. O matko boska, jaki hajs. Za upgrade'y trzeba wydawać. Ile kosztuje upgrade? osiem stów? Boże. I tym akcentem sobie zakończymy. Ja sobie pojeżdżę i pozbieram rzeczy. Mianowicie rzeczy mam na myśli te pieniądze, karty, czy karty te raporty K G B i tego typu rzeczy.
Więc my się widzimy w następnym odcinku, ten taki krótszy, żeby zobaczyć, jak wam się to spodoba, bo w sumie bardzo się gra nie zmienia pod tym kątem, tylko że możemy robić to, co chcieliśmy na stałe. Więc cześć, czołem, nara i hej!